Jak budować relacje z dziećmi, jak się z nimi komunikować, co mówić, czego nie mówić, na co warto zwrócić uwagę, bo to jest temat, z którym rodzice bardzo często do nas przychodzą. Pierwsza rzecz, jaka Ci przychodzi do głowy.
Pierwsza rzecz, jaka mi w ogóle przychodzi do głowy, to przede wszystkim słuchać dziecka. Bo powiem Wam, że dzieci mają niesamowitą narrację i w momencie, kiedy znajdą słuchacza empatycznego, nie dającego rad, tylko wsłuchującego się w ich opowieść, to wtedy to dziecko ma ochotę rozmawiać. Powtarzam to na naszej Akademii Rodzica, że słowa mają moc, słowa budują rzeczywistość, w której dziecko się wychowuje, przestrzeń, w jakiej jest. To nie tylko chodzi o rodziców, ale również chodzi o nauczycieli, o panią woźną, która jest w naszej szkole, o każdego mądrego dorosłego, który w sposób, jaki mówi do dziecka, musi mieć zawsze taką świadomość w sobie, że każde słowo jest albo budujące, albo niebudujące.